Cześć, witam. W dzisiejszym odcinku bierzemy się za przygotowania do siewu pszenicy oraz za sam siew. Zanim jednak zepnę się z siewnikiem i ustawię dawkę wysiewu, muszę jeszcze wymienić olej w silniku. No ze względu na to, że już przepracował swoją liczbę godzin, ale też po wykopkach, gdzie silnik przepracował kilkanaście motogodzin, czy też kilkadziesiąt motogodzin, nawet nie pamiętam dokładnie ile, w takich warunkach, że pracował pod obciążeniem przy tysiącu obrotach na minutę, to naprawdę ten olej dostał w kość, no silnik też podejrzewam, że to odczuł. No i wymienimy oliwę, wymienimy filtry i szczepiamy się. Olej zlatuje. Zobaczcie, jak wygląda korek w mojej szóstce. Jakiś mały jeden drobny farfocelek, ale tak to jest, jest pięknie. Co ile Łukasz wymienia olej w swoim ciągniku? Powiem Wam tak, w zależności od pracy. Jak wykonuję ciężkie prace, wymieniam go gdzieś około stu pięćdziesięciu motogodzin. No, sto motogodzin to jak się jeździło na innych olejach. Ale tak to ogólnie wymieniam go co dwieście motogodzin. Mówię, jak po ciężkich pracach to sto sto pięćdziesiąt, ale po takim normal, w trakcie takiej normalnej eksploatacji, beczkowóz, sianie czy coś takiego, to robię wymianę co, co dwieście i spisuje mi się to bardzo dobrze. A dlaczego? Jak ja już kiedyś mówiłem, bo ktoś ostatnio też pytał po raz kolejny, na jakich ja olejach bazuję, jakim ja, na jakim oleju jeżdżę głównie w ciągnikach. We wszystkich swoich sprzętach, już kiedyś opowiadałem, ja stosuję olej Manol. To jest właśnie olej w takiej beczułce. A w ogóle to witam Was w moim pomieszczeniu na oleje i wszelkie środki smarne. Tutaj jeszcze nigdy ze mną nie byliście. Ja tego pomieszczenia nie pokazywałem. No bo co tu pokazywać, tak? Tu mam oleje hydrauliczne, przekładni-, hydrauliczne, przekładniowe, yy, do fadromy, płyn chłodniczy. No wszystkie takie pomieszczenie z płynami. Ale wracając do oleju. Olej Manol, który ja stosuję, jest to dokładnie o takich parametrach. Proszę bardzo. I dlaczego ten olej? Powiem tak.
Oj, jest to bardzo dobry jakościowo olej i przystępny cenowo. Czyli cena i jakość jest po prostu optymalna jak dla mnie. Stosuję ten olej dlatego też, że wytrzymuje dużo więcej godzin i silniki później przy naprawach, remontach w środku są bardzo czyste. Nie to co po starszej generacji olejach, że kisiel, kit, nagar i to wszystko tam w tym silniku było, a po tym oleju jest naprawdę czysto w silniku, że aż przyjemnie się go wtedy naprawia. Trafiłem na ten olej tutaj przez przypadek, można powiedzieć, bo ileś lat do tyłu w jednej firmie był on u mnie tutaj sprzedawany. Później to jakoś zaniknęło, a ja zacząłem go sobie sam zamawiać na własną rękę i zamawiam go u pana Bartka w hurtowni Pesta z dowozem, bez żadnego problemu. I kupuję go już wiele lat. O, tu widzicie, jedna beczka stara, tu już jest nowa. Tam gdzieś ktoś właśnie ostatnio na jakimś materiale wspomniał, tu nie ma? Nie, nie ma. Wspomniał, że widzę beczki po Manolu. No, no tak, bo, bo taki olej stosuję. Dobra, tankujemy sobie do miareczki od ekipy. Pamiętacie, jak dostałem w prezencie? I już. Tankować olej, spinać się i wio. Oczywiście, jak wszystkim dobrze wiadomo, wymiana oleju musi odbywać się na rozgrzanym silniku. I tutaj nie wiem, czy wszyscy stosują się do tej zasady, ale bardzo rzadko yy, widziałem, że ludzie, zmieniając olej w tych Ursusach ciężkiej serii, bardzo rzadko kto kiedykolwiek wypuszczał olej yy, przez śrubę spustową z wymiennika. Wszyscy wymieniali filtry yy, w misce, a tutaj zawsze zostawał. No nie, no to jest błąd. Z wymiennika też należy wypuścić. I ja się naprawdę często z tym spotykałem. A teraz starym, dlaczego ja trzymam właśnie pasek klinowy? To jest stary, najlepszy sposób, żeby odkręcić filtr. Ten jeden już popuściłem, teraz drugi. To pasek trochę za szeroki. Złapać, zaciągnąć. O! I idzie. Proste. Dobra, zakładam nowe, zalewam i, i już nie zanudzam. Zapinamy najpierw bronki. To to standardowe wyposażenie do siania u mnie. I dołączony już mamy cały agregat z siewnikiem. Teraz muszę tylko wyczyścić siewnik, bo jest po życie. A nie tylko po życie, bo jeszcze jest z żytem. Niewysypane po ostatnim siewie. Muszę to opróżnić.
Opróżnienie odbywa się w taki sposób, że opuszczam te wszystkie lejki, odbezpieczam, odłożę rękawice, odbezpieczam do... Szkoda, że nie mam rynienek do niego oryginalnych, tylko mam takie dorabiane. Tutaj właśnie mówię, odkładam te lejki do tego, aby przystawić te rynienki, no i po prostu wybrać te żyto, nie? Następnie po wybraniu, bo będę siał pszenicę ozimą, to żyto w pszenicy, siewnik po życie do pszenicy, no to trochę tak nie bardzo. Zawsze to gdzieś jakieś nasionko zostanie, a jedno z drugim rośnie i później robi nam się bałagan w tej pszenicy. Przyniosę za chwilę rynienki i zobaczycie, jak ja to sobie tutaj rzeźbię. I jak już dobrze widzicie, moje rynienki do ustawiania dawki wysiewu, czy też do wyjmowania właśnie zboża z siewnika, wypuszczania resztek. Są to śniegołapy, czy też tam hamulce do śniegu, montowane na dachu, na blachodachówkę. Idealnie tutaj się sprawdzają. Jest jedna, jest druga. Zazwyczaj robimy to w ten sposób, że podkładamy o w te miejsce i można śmiało wypuszczać zboże. Już to prezentuję. Następnie wszystkie takie resztki pozostałości pomiędzy poszczególnymi sekcjami biorę pistolet, sprężone powietrze i I wszystko elegancko wydmuchuję. Spada to na ziemię. Ale jak słyszycie, ekipa sprzątająca już jest w pobliżu. Przyjdą, chociaż kury żyta za bardzo nie jedzą, ale część tam podziobią, coś porobią. To zaraz zniknie, nie ma tego dużo. Dmucham. A kiedy siewnik mamy już wydmuchany i wyczyszczony, skrzynia jest już wyglancowana. Następnie biorę się za czyszczenie wszystkich przewodów. Widzicie, tak jak tutaj idealnie mam to obrazuję. Trzeba to wysypać, żeby nie było żadnych nasion. I tak samo trzeba to zrobić z każdym jednym, o, tym przewodem gumowym, elastycznym do skrajnych redlic. Oraz robię to wszystko z każdą jedną redlicą siewnika, bo ze względu na to, że w tych gumach też potrafi zatrzymać się nasionko. No i później, tak jak mówiłem, mamy mieszankę zbożową. Wszystko trzeba wytrzepać, żeby na pewno było czyste. I mamy to wtedy sto procent pewne. O, czy nie zostaje nam poprzednia roślina, poprzednie nasiono rośliny. I tak każdą redliczkę, każdą, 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 aż do końca. Pamiętacie, jak na odcinku z siania owsa na wiosnę wspominałem o redlicach talerzowych do tego siewnika? Bo no talerzowa redlica jest dużo lepsza na dzisiejsze czasy. To nawet nie ma się co oszukiwać. Powiem tak, na dzień dzisiejszy mając takie wyposażenie już na warsztacie, jak widzicie, już pierwsze próby wiercenia wiertareczką były. Jeszcze nie jest wszystko poustawiane, ale już było potrzebne. Tak to zawsze jest. Mamy wiertarkę, mamy frezarkę, są tokarki, migomat. Podejmę, podejmę się próby przez sezon zimowy zbudowania takich redlic do tego siewnika. I może, może ktoś wspólnie ze mną, ktoś, kto ma dostęp do tych wszystkich programów, nieprogramów, może ktoś z jakichś konstruktorów, inżynierów podejmie się ze mną tego tematu. A jeżeli nie, trudno.
Poradzę sobie wtedy sam. Ale tak pytam przy okazji. Może będzie ktoś chętny tutaj wspomóc mnie w tej, w tym projekcie, żeby na przyszły sezon, no może i nie na przyszły, ale jeszcze tam za jakieś dwa lata do przodu, bo jest tych remontów, jest w planach dużo i nie wiadomo, czy zawsze starczy tego czasu. Może w końcu uda się wypuścić jakieś, jakieś redlice talerzowe do tych siewników, do Poznaniaka, czy to do takiego Mazura. Ale to już trochę też daleko idące plany, więc zachęcam, może ktoś chętny się trafi. Kontakt oczywiście na maila, mail w opisie. Tak więc sypiemy nasiona do siewnika. A tutaj właśnie koło giganta mamy zaparkowaną na trzech paletach pszenicę ozimą. To jest pszenica o nazwie odmiany Tonage, Tonage, Tonaż. No zobaczymy, czy da tonaż, ale tak się ona tu nazywa. Dlaczego ta pszenica? Wybór yy, tej pszenicy to nie jest do końca wykonany przeze mnie. A historia tego jest taka, że jeszcze w sierpniu, szukając pszenic, yy, każdemu z doradców z każdej firmy, z której ja tam współpracuję od dawna, którą znam, postawiłem prosty warunek. Mamy trzecią klasę, mamy stanowisko po ziemniakach, mamy stanowisko po rzepaku, dziesięć hektarów ziemniak, dziesięć hektarów po rzepaku. I jeżeli na trzeciej klasie ziemi nie osiągnę plonu dziesięciu ton z hektara, który będę chciał pokazywać właśnie na swoim kanale, to przyjadę do każdego osobiście i nasadzę kopów do dupy. Tak naprawdę tak powiedziałem do każdego z tych przedstawicieli. Wszyscy wymiękli, żaden się nie chciał tego tematu podjąć, ale jeden tutaj z moich właśnie zaprzyjaźnionych doradców podjął rękawice, a jeszcze wcześniej też z innej firmy jeden pan powiedział, że na dziesięć ton z hektara ja się nie podpisuję, ale mam odmianę, którą bym się podpisał na osiem ton z hektara. No ja powiedziałem nie, ma być dziesięć, mówię, jeżeli nie będzie, to tutaj mówię, że będą kopy od razu. No i w ten oto sposób ta pszenica trafiła do mnie. Mówię jak jest, bo tak było to wszystko właśnie organizowane.
Dobra. Dwa pierwsze woreczki, sześćdziesiąt kilo mamy wsypane i możemy, możemy brać się za ustawianie dawki wysiewu, czyli próbę kręconą. U mnie odbywa się to zawsze w sposób zwany na kole, nie za pomocą korby, tylko za pomocą koła. Ustawiam sobie siewnik, do przodu trzeba dać. O, wętelkiem do dołu, krecha i wtedy kręcimy. Tutaj jest bodajże jedenaście obrotów. E, to jest wtedy w przeliczeniu na jeden ar. jedenaście obrotów kołem. E, uzyskaną ilość nasion na rynienkach ważymy. I kiedyś, powiem Wam szczerze, taką sytuację z dwa trzy lata temu. Ustawiałem siewnik pod siew rzepaku i e, źle to przeliczyłem i miałem rzepak na dziesięć hektarów, kupione nasiona wsypane do siewnika. Pojechałem siać, no i ten cały rzepak wsiałem w jeden hektar. No trudno, no. Tak jak mówiłem kiedyś, ten kto nic nie robi, się nie myli. No ja się pomyliłem i za ten błąd drogo zapłaciłem, bo musiałem kupić jeszcze raz nasiona. No niestety, no zabolało po kieszeni, ale tak się zdarza. Samo życie. A teraz pewnie widzicie, do czego są te białe opaski, które we wcześniejszych e, ujęciach były. One są tutaj właśnie zawieszone, aby można było ładnie zamontować rynienki. Oczywiście przed przystąpieniem do próby kręconej najpierw musiałem pokręcić, uzupełnić wszystkie kółka wysiewające materiałem.
No to już jest standardowa procedura, wszyscy o tym wiemy. Teraz trzeba wykonać liczbę obrotów, zobaczyć, co jest grane i wtedy można dokonać nastawień. Wiaderko jest, lecę jeszcze tylko po wagę i zaraz tutaj kręcę. O. Dostawa na pole już odjeżdża, naładowane, tata wiezie materiał, a ja grzeję siewnikiem. Nie udało mi się nagrać próby kręconej ze względu na to, że rozdzwonił mi się telefon, a jak dobrze wiecie, to nagrywam tym telefonem. No i czas upływa, a ja miałem właśnie jeszcze kilku interesantów na podwórku, parę spraw. No i, no i po prostu szkoda mi było już czasu. Przyjechałem już na pole, zasypany mam siewnik i zaczynamy siewy. Pole po ziemniaczkach jest zaorane, jest doprawione tak wstępnie po, po ukosie talerzówką. No i teraz zestaw rozstawiony. Powinno wyjść ładnie, jak na stole. Wjeżdżamy, dostrajamy sprzęt. No i wio, wystarczy tego gadania już.
Dobra, tamten areał posiany. Beczka zapięta z powrotem do szóstki i rozlewamy kolejne dziesięć hektarów po rzepaku, żeby zasiać pszenicą. Nie ma na co czekać, trzeba się streszczać, bo terminy gonią, jak dobrze wiemy. Stosowanie nawozów naturalnych i tak dalej. I ta cała papierologia i nie będę już mówił brzydko jak. Dobra, do następnego. Cześć.